Siema, siema, Torii, witajcie w kolejnym odcinku. Jak wiecie, do Brawl Talka już coraz bliżej i za niedługo dowiemy się dokładnie, co będzie w aktualizacji Brawl Stars. Ale na dzień dzisiejszy potwierdzono już chyba oficjalnie przez twórców datę, kiedy ten Brawl Talk będzie, czyli kiedy dowiemy się, co będzie w tej naszej aktualizacji nowej oraz jak będzie wyglądał nowy zadymiarz. I dzisiaj to wszystko, mordeczki, pokażę wam w tym odcinku, więc docencie to łapką w górę z racji tego, że robię takie newsy dla was. Jeśli chcecie ich więcej po prostu, no to zostawcie łapkę w górę, jak będzie dużo łapek, to będę dalej nagrywał, a jak nie będzie, no to nie będę nagrywał, no bo będę widział, że wam się to nie podoba. Więc łapkujcie koniecznie, zostawcie też suba na moim kanale po więcej takich ciekawych odcinków, żeby być na bieżąco. Ja tutaj o wszystkim najszybciej was informuję z Brawl Stars, więc warto mnie subskrybować. Generalnie napiszcie w komentarzu, jakiej rzadkości według was będzie nowa postać, to przypnę wam serducho. No i jeszcze zapraszam was szybciutko na mój sklep, y, możecie wbijać, macie link w opisie, tam są fajne koszulki, czapki, bluzy i case'y na telefon z moim logiem, więc naprawdę warto kupować. Y, a ja już teraz nie przedłużam tego wstępu i przechodzimy do tematu. Odcinek ten niestety zaczynamy od smutnej informacji, gdyż ostatnio z naszego świata odszedł Billy Kametz. Jest to ogólnie osoba, która dawała głos do gry do Colta, czyli w Brawl Stars te wszystkie głosy, które mówił Colt, to właśnie no, dubbingował ten oto pan, Billy Kametz. Był on dosyć młody, a niestety już odszedł, więc naprawdę tutaj szkoda. Napiszcie w komentarzu znicz dla Billy'ego. Jest to duża strata na pewno dla środowiska Brawl Stars, no i naprawdę nie jest to fajny news. Musiałem zacząć ten odcinek tak troszkę niezbyt pozytywnie, bo jest to dosyć ważne i oczywiście współczuję tutaj całej rodzinie Billy'ego. No i niestety tak się wydarzyło. Ale dobra, jako że odcinek zaczął się bardziej smutno, to teraz pora rozweselić temat. No i zobaczcie tutaj, co wam tutaj nie pasuje. Jest to ekran po wygranej gierce i zobaczcie, tutaj ziomeczek grał Griffem, tym specjalnym skinem świątecznym, a obok grał skinem do Loli. I tak się złożyło, że ten wąż od Loli <laughs> wszedł w głowę Griffa, a Griff wtedy akurat miał tą animację, jeśli chodzi o sanki, że nie miał tułowia. <laughs> I wygląda to tak, jakby ten wąż był połączony z Griffem. Był to nowy skin, Snake'o Griff, czyli wężowy Griff. <laughs> Fajnie to wygląda, musicie przyznać, jak tak się po prostu dziwnie to złożyło w idealnym momencie ktoś zrobił screena i chciałem wam to pokazać. Ogólnie obczajcie na to, widzowie, ostatnio na Instagramie Washa zobaczyłem coś takiego. Jest to najdłuższy mecz w historii Brawl Stars. Był on na Brawl Ballu i był on chyba w lidze klubowej yy, na solo mode i zobaczcie. Remis, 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 dziewięć remisów. I dopiero później chyba było rozstrzygnięcie. Najdłuższa gierka w historii Brawl Stars. Jestem pewny, że nikt nie miał dłuższej. Jeśli nigdy nie mieliście dłuższej takiej gierki, to zostawcie łapkę w górę, jak możecie pod tym odcinkiem. <laughs> Z góry dziękuję. No i naprawdę było to mocne. A propos Instagrama, to serdecznie chciałem was zaprosić na mojego Instagrama, nazywam się tutaj torii ty, czyli ty, o, ry, i, i, y, ty. Link macie też jak coś w opisie, polecam mnie zaobserwować, bo ja tutaj piszę z widzami na Instagramie. Jak chcecie się mnie o coś zapytać lub wysłać mi jakieś rzeczy do odcinka, wbijajcie na Instagrama, no z góry dziękuję. Ale dobra widzowie, teraz przejdźmy sobie do pewnego posta na Twitterze Brawl Stars. Kurczę, od którego by tu zacząć? Może zacznijmy od daty Brawl Talka. Zobaczcie, twórcy ostatnio wrzucili taką oto grafikę. No i generalnie mamy tutaj bardzo ciekawą rzecz. Może na pierwszy rzut oka jej nie widać, ale teraz spójrzcie sobie na ten komputerek. Ja zrobię wam zbliżenie. Na dole mamy tam dziwne cyferki i wszystko tak się ułożyło, że wyszła w tym data.
I data, która jest tam napisana, to dwudziesty piąty właśnie czerwiec. No i generalnie sprawa wygląda tak, że dwudziestego piątego czerwca to będzie sobota. Nie jest to jeszcze ta sobota, co będzie teraz, tylko przyszła sobota. I na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent, serio, moim zdaniem no praktycznie na sto, ale nie mogę powiedzieć na sto, będzie wtedy Brawl Talk, czyli wtedy dowiemy się, mordeczki, co będzie w aktualizacji. Wiecie, co jest Brawl Talk, nie muszę wam przedstawiać. No i on właśnie będzie dwudziestego piątego. Zapamiętajcie sobie tą datę, mordeczki, ona już tutaj oficjalnie została przedstawiona. Często w ogóle twórcy tak robią, że na jakichś grafikach wcześniej już właśnie dają nam takie wskazówki i to jest jedna z nich, mordeczki, naprawdę mega grubo. Na tym obrazku jest jeszcze kilka innych ciekawych rzeczy. Ogólnie cały ten obrazek przedstawia pokój. Jest tutaj Janet, Bonnie i tak dalej, i tak dalej. Ale mnie zaciekawiła rzecz, która jest tam za oknem. Ja wam tutaj też, mordeczki, zrobię na to zbliżenie. Zobaczcie. Tam jakby wytrysła woda, wyprysła chyba tak się mówi, z podziemi, co nie? I ona coś wyrzuciła, kamienie i tam obok jeszcze coś leży. Możliwe, że są to jakieś części od nowego zadymiarza, widzowie, bo zazwyczaj właśnie w takich ukrytych miejscach te części są, lub może nowy zadymiarz właśnie będzie związany z jakimś tam podziemnym terenem, ale też wodnistym przy okazji. No to może być ciekawe, ale zaraz propos zadymiarza przejdę dalej, mordeczki, bo mam pewne informacje na jego temat. Zwróćcie uwagę teraz na kolejny post. Tutaj twórcy wrzucili go już jakiś czas temu i przedstawiał on te nowe skiny głównie, ale oprócz nich jest tutaj Eve, no i później mamy tą oczywiście Bonnie, jeśli chodzi o jej skinka, no i jest też Lola, ale zobaczcie, co tam się dzieje w, z tyłu w tym oknie. Ja wam tutaj robię zbliżenie. Jest tam jakaś postać, o której nikt nie wie, o co chodzi. Nie wiemy, co to jest za postać, bo nie ma ani takiego skina w Brawl Stars, ani takiej postaci w grze. Więc jest to jakiś zadymiarz, którego jeszcze nie ma. I najprawdopodobniej tutaj twórcy zdradzili nam, jak będzie wyglądał nowy zadymiarz. Bardzo możliwe, że to jest nowy zadymiarz, a jak nie nowy zadymiarz, to jakiś nowy skin do jakiejś nowej postaci. To jest naprawdę bardzo, bardzo możliwe, mordeczki, że to się sprawdzi. Jak widzimy, bije się z robotem, więc tym bardziej tutaj obalamy tą teorię, że może to być skin, który już jest, bo te ostatnie skiny mają sojusz z robotami, bo są to złe skiny, jak na przykład ten do Bonnie czy ten do Loli. Więc naprawdę jestem mega ciekawy, widzowie, o co tutaj chodzi. Dajcie znać w ogóle w komentarzu, co myślicie, czy jest szansa, że to będzie ten nowy zadymiarz, czy nie. No i generalnie, widzowie, chciałem, żebyście tutaj napisali mi teraz właśnie, jakiej rzadkości będzie to postać, bo ja też o tym tutaj, widzowie, chcę troszkę z wami porozmawiać. Generalnie tym się zajmę też w innych odcinkach troszkę dokładniej, jak przedstawię wam całego Brawl Talka, co w nim może być, bo wrzucę wam taki odcinek za niedługo, gdzie przed wyjściem Brawl Talka powiem wam dokładnie, co w nim może być i tak dalej, i tak dalej. Dlatego wyczekujcie i subskrybujcie moje wszystkie kanały, ale moim zdaniem, nie wiem, mam takie przeczucie, że może to być legendarna postać. Oczywiście to nie jest potwierdzone, bo raczej wyjdą dwie postacie. Jedna właśnie w nowym karnecie, gdyż nowy karnet się już kończy za jakiś czas, a druga, widzowie, właśnie jest szansa, że będzie legendarna. Dawno nie było żadnej legendy, ostatnia to była chyba Meg i myślę, że naprawdę może nam, mordeczki, teraz jakaś legenda wyjść, ale to jak coś nie jest potwierdzone, to jest takie bardziej tylko moje przypuszczenie, lecz właśnie bardzo możliwe, że na tym obrazku przedstawili nam twórcy tą nową postać. Więc widzowie, chciałem, żebyście teraz zauważyli jeszcze jedną rzecz. Po pierwsze to to, że mam tu jakieś dziwne kreski. Mieliście coś takiego też kiedyś w menu? Zobaczcie, to jakaś kreska dziwna mi lata po Brawl Stars i u góry ona też jest. To jest chyba jakiś dziwny bug, ale dobra, mniejsza o to. Chciałem po pierwsze pokazać wam ten karnet zadymiarski, widzowie, nie wiem, czy dobrze widzicie, ale generalnie On się kończy za dwadzieścia dni i dwanaście godzin. I wtedy będzie nowy karnet, więc na pewno mamy chromatyka w tej aktualizacji, w tym Brawl Talku, co teraz będzie. Ale bardzo ważna data jest też taka, że za jeden dzień i dziesięć godzin znikają te skiny najgorszej zgrai. Jestem ciekawy, co będzie po nich, czy twórcy nam dadzą coś nowego, widzowie, do sklepu. No i tutaj naprawdę może być jakiś nowy event, czy coś w tym stylu. Ciężko powiedzieć, czy twórcy właśnie będą chcieli jeszcze szaleć przed tym Brawl Talkiem, czy jeszcze coś nam ciekawego dadzą, czy nie. Ja myślę, że jest szansa, żeby jeszcze dali nam jakieś wyzwanie jedno, zanim ten Brawl Talk wyjdzie, ale nie jest to oczywiście, mordeczki, potwierdzone. Generalnie chciałem też w tym odcinku sprawdzić, czy jest już może mój kodzik w sklepie. Wpisujemy sobie torii, czekajcie. Co jakiś czas będę sprawdzał, no ale niestety na razie jeszcze nie ma. <laughs> Może kiedyś, widzowie, dojdzie do tego momentu, więc pamiętajcie, subskrybujcie i łapkujcie wszystkie moje odcinki, to może kiedyś się uda, okej? Z góry dziękuję. W ogóle, widzowie, chciałem wam powiedzieć, że mam takie dziwne przeczucie, że w tym Brawl Talku będziemy mieli też jakiś nowy tryb w Brawl Stars. Nie wiem, może kilka ich będzie, ale wydaje mi się, że na pewno jakiś jeden nowy tryb będzie. Jestem ciekawy, co tym razem twórcy wymyślą, bo generalnie w ostatnie lato w tym Brawl Talku, co był rok temu właśnie w wakacje, to chyba wymyślili ten tryb z takim wielkim fioletowym dinozaurem. To był potwór, taki monster, coś tam się nazywało, już nie pamiętam. Kojarzycie chyba to, mordeczki, co nie? To było nawet dosyć ciekawe, coś nowego. Może ten tryb jakoś nie najlepiej się grało, bo szybko się nudził, ale było to naprawdę fajne, nowe, wymyślona rzecz. Wcześniej takiego czegoś w Brawl Stars nie było. Więc zobaczymy, co teraz twórcy wymyślą i czy rzeczywiście sprawdzi się tutaj, mordeczki, moje przemyślenie, że yy, będziemy mieli jakiś nowy tryb. Yy, wbijajcie na moje wszystkie social media, linki są podane w opisie, subskrybujcie obydwa kanały Torii i Torii dwa, bo tam wrzucam Brawl Stars. No i do zobaczonka w kolejnych materiałach. Siemanko wszystkim, cześć!